Siemano widzowie, to ja Kamisochi, a dzisiaj mamy Poldeczka ze sobą, Eryka i zgadnijcie, kto to. Grześ. Tak, to jest Grześ na jego nowym koncie. A więc y, on tak samo się nazywa na YouTubie. A więc jeżeli chcecie oglądać moje i jego kontenty, to sobie zabieracie tutaj siup. To jest jego nick. Tutaj o Energy za dużo dał. A więc zapraszam na mój kanał i na kanał Grzesia będą te same kontenty, tylko że u Grzesia z Grzesia kamery, a u mnie wiadomo, że z mojej kamery i to chyba na ten moment wszystko, a co do live'ów, live'y będą na moim kanale, bo jeszcze troszeczkę Grzesiowi brakuje w porównaniu do mnie, bo mi brakuje jakoś... Jezu, logika jest słaba.
Ej, Kamilek.
trzydzieści subskrypcji, ja mu pięćdziesiąt subskrypcji, a więc zasubskrybujcie, to będą live'y na dwóch kanałach, dołączacie kiedy tylko chcecie i mamy, i robimy customa z mojej i... Yy, Grzesiu, ty nie chcesz chyba wygrawać, z mojej kasy. A więc wpadajcie, bo pamiętajcie, na customach podoba się wam jakiś skin, pierwsze miejsce na customie, twój, to jest twój skin, bo wygrałeś customa, a więc zostaw suba, to może na nim wystąpisz.
Gramy, dobra, cicho, bądź, gramy. Go, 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 go.
A więc na dziś to koniec, nara!